Tymczasem położna Iza zabiera Katię na porodówkę.
Dobra, to idziemy.
Jest 7 rano. Po nocy z balonikiem Katia ma 2 centymetry rozwarcia. Balonik został już wyjęty. Pacjentka przenoszona jest na oddział porodowy.
Aha, czekaj, te pasy. Pasy od...
Jakie pasy?
Te różowy, niebieski zostały.
A, tam zostały na tym urządzeniu. Bardzo lubię ten pokój. <laughs> I w sumie to wszystko, co mogę powiedzieć. O, oni chyba mają swoje te, patrz. Tutaj te rzeczy to używacie, tak? Dla dzieciaków?
Tak, tu mamy takie gotowe zestawy dla dzieci.
Aha.
To jest zestaw do porodu, który sobie rozpakujemy, dołożymy potrzebne sprzęty.
Aha.
I tutaj mamy zestaw dla noworodka. Możemy sobie nawet wybrać kolorki.
Mhm. Tak?
Różne, zobacz.
O, fajnie.
Taki.
Ubranko wybrane, czas na kolejne działania mające pomóc w rozkręceniu porodu.
No dobra, no to tak jak się umawiałyśmy. Teraz sobie zrobimy badanie wewnętrzne i w trakcie tego badania wykonamy sobie amniotomię, czyli przerwanie dolnego bieguna pęcherza płodowego. Zrobimy przerwanie, żeby odeszły nam wody, żeby się zmniejszyła objętość macicy i wtedy jest łatwiejszy start troszeczkę do działania oksytocyny.
Amniotomia to bezpieczna metoda wywołania porodu, gdy ciąża jest już po terminie.
To daj troszkę, tu daj sobie nóżki na siebie, tak na siebie. Ja mam tutaj żel znieczulający, dobra. Jeszcze troszeczkę. Boli troszkę. To co, zrobimy przerwę? Chcesz troszkę poczekać?
Teraz jest ok.
Teraz jest ok. Bo zaczyna się skurcz, wiesz, bo jak ja dotykam tutaj szyjki, jeszcze troszeczkę.
Aj!
A spróbuj sobie nabrać powietrza i tak jakbyś chciała poprzeć troszkę. Hmm?